Media! Wolne! Media! Wolne! Media! Wolne! Media! Wolne! Ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć wiary. Polski my naród, polski ród, królewski szani, pójdziemy ty za złoty ród. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść.
Władza poprzez te działania, nielegalne działania, bezprawne, wbrew konstytucji, zawłaszczenia mediów publicznych, to doprowadziła do tego, że został podpisany pakt migracyjny Unii Europejskiej, który dopuszcza przyjmowanie migrantów z różnych stron świata. Jeżeli kraj nie będzie chciał przyjąć migrantów, to będzie musiał zapłacić dwadzieścia dwa tysiące euro kary za jednego migranta. W ten sposób odwrócono uwagę od opinii, opinii publicznej, która w referendum wyraziła jasno swoje zdanie.
Górnych stron powstań Polsko, wzrusz kajdany, dziś mu triumf albo zgon. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo Polsko, żyj. Naszym hasłem z tej podniety, trąbo nasza drogą brzmi, trąbo nasza drogą brzmi.